Program, który Państwo oglądacie, to Wieczór WTK. Ja nazywam się Szymon Kozłowski. Dobry wieczór. Już teraz kilka minut poświęconych bardzo ważnej sprawie. Sprawie, o której za chwilę porozmawiam z Państwa i moim gościem. W tej chwili znajduję się przed Wielkopolskim Urzędem Wojewódzkim, bo tutaj o godzinie 18 właśnie spotkali się ludzie. Spotkali się ludzie poznaniacy, wrażliwi na to wszystko, co dzieje się na granicy polsko-białoruskiej, na śmierć ludzi. I przyszli tutaj właśnie przed Wielkopolski Urząd Wojewódzki, żeby pokazać, co tak naprawdę o tym myślą. A ze mną już w tej chwili Państwa i mój gość, pani Paulina Kunce ze Stowarzyszenia Lepszy Świat. Dobry wieczór.
Dobry wieczór.
Pani Paulino, proszę powiedzieć, co tutaj się dzisiaj wydarzyło i dlaczego?
Zdecydowaliśmy się, bo jest to przyjść tutaj i uhonorować jakoś minutą ciszy te osoby, które zginęły na granicy w ostatni weekend, bo nie otworzyliśmy im drzwi do domu, do naszego kraju. I postanowiliśmy małym, małym gestem, to znaczy przychodząc i pozostawiając znicze, mówiąc parę słów i prosząc też o trochę muzyki, uhonorować właśnie te osoby, które odeszły niestety.
Przyszło około 50 osób tutaj właśnie przed Urząd Wojewódzki. Wszyscy w zadumie, w milczeniu, w ciszy. Tutaj też słuchali tego, co pani tutaj mówiła. Oczywiście jest to bardzo ważna sprawa. Pani bardzo emocjonalnie do tego podeszła.
Bardzo emocjonalnie do tego podchodzę, do całego tego tematu, ponieważ od wielu lat, nie tylko ja, ale wiele, wiele osób tutaj u nas z Poznania, ale też w całym kraju, kolegów i koleżanek, aktywistów, aktywistek, działaczy społecznych, jakby jest głęboko w tym temacie, są zakorzenieni. Ja miałam tą okazję niestety być w obozach dla osób z doświadczeniem uchodźczym, między innymi na wyspie Lesbos. I za każdym razem, kiedy miałam okazję wchodzić do obozu, było mi wstyd, a dziś jest mi wstyd podwójnie, bo mój kraj nie daje możliwości podstawowych praw dla osób, które się o nie ubiegają. Praw człowieka, łamie je. Rząd, który robi nieprawdopodobnie straszną rzecz. I zresztą nie tylko te, ale wszystko, co do tej pory od wielu lat obserwujemy, czyli całe te fale nienawiści, dezinformacja, to, że dziennikarze i dziennikarki teraz nie mogą być na granicy i nie mogą nas powiadamiać o tym, co tak naprawdę się tam dzieje. I tylko dzięki właściwie aktywistom mamy i organizacjom, które gdzieś tam na miejscu są, możemy znać prawdę.
My jesteśmy naprawdę w wielkim szoku. Mi dzisiaj zabrakło słów. Pierwszy raz, bo tak staram się naprawdę być głośno i mówić ze swoimi przyjaciółmi, ale dziś mi naprawdę zabrakło słów na to, co w naszym kraju się dzieje. To jest jeden z najgorszych dni w historii tego kraju. Myśmy doprowadzili do tego nasze społeczeństwo, które jest podzielone, zantagonizowane, totalnie naprzeciw siebie stoimy. Wszyscy doprowadziliśmy do tego, że zginęły osoby na granicy, przerzucając, a mówią nam o przerzucaniu odpowiedzialności. To są żywe osoby, proszę Państwa, to są żywe osoby. To są historie konkretne, to nie są numery. Na wyspie Lesbos jest taki cmentarz na totalnym pustkowiu, na którym miałam również możliwość być. I są tam groby osób, którym nie udało się dostać do tej twierdzy Europy. I te groby mają numery. To są jedyne jakby rzeczy, które zostały po nich, czyli kamienie z numerami. Ale ci ludzie nie są numerami. Ci ludzie mają rodziny, przyjaciół i konkretne historie. A my doprowadzamy dziś do tego, że patrząc na siebie, naprzeciw siebie, na swoich sąsiadów, znajomych i kłócąc się i doprowadzając do tego, że stoimy tak naprawdę naprzeciw siebie i patrzymy na siebie z wrogością, doprowadzamy do tego, że na granicę nie wpuszczamy kolejnych osób. Nie ma słów już, jakby już nie ma, dla mnie już nie ma możliwości wytłumaczenia tego. Ja nie wiem, co mogłabym opowiedzieć, jakie historie mogłabym tutaj przywołać, jak poruszyć bardziej sumienia osób. Nie. My musimy naprawdę zastanowić się nad tym, jak my funkcjonujemy teraz na co dzień, co się z nami stało, bo nas podzielono i za to jest odpowiedzialny rząd.
Tutaj widzieliśmy ludzi głównie młodych, którzy dzisiaj przyszli tutaj przed Urząd Wojewódzki, ale też pomysł na to, żeby pokazać, o jak poważnej sprawie, jak ważnej sprawie mówimy, bo tutaj mieliśmy trzy osoby, które leżały w workach przed urzędem. To pewnie miało na celu pokazanie temu, kto jeszcze do kogo nie dociera to, o co chodzi, o co dzisiaj chodziło podczas tego wydarzenia, żeby pokazać, że tak naprawdę tam te osoby leżały, ale tam niestety były w tych workach ciała.
Tak, za to odpowiedzialny jest Kuba Kapral ze swoimi studentkami. Niezwykle symboliczne. Jakby do końca nie spodziewałam się, że to takie wrażenie na mnie zrobi, ale tak, chcieliśmy to tym symbolem jakby może jakoś poruszyć osoby, które by tutaj przechodziły bądź przejeżdżały w autach.
Ale naprawdę nie wiem, co jeszcze więcej możemy zrobić.
Ale prawda jest taka, że ten obrazek dla tych ludzi, którzy tutaj przyjeżdżali, zatrzymywali się, zwalniali, patrzyli, no na pewno będą chcieli też więcej się dowiedzieć, dlaczego ta akcja, bo wcześniej każdy o tym też mógł wiedzieć. W mediach, chociażby na portalu wtk.pl też pewnie będą szukać informacji, żeby dowiedzieć się i tutaj też już ta informacja pójdzie w świat. Tutaj też pojawiła się muzyka, taka, która też no, pokazała jak najbardziej, że to wydarzenie jest ważne. Też właśnie ludzie się tutaj zadumali się, przystanęli na chwilę, bo pamiętam, że zapytałem panią przed godziną 18, jak długo będzie trwało to wydarzenie. Pani mi powiedziała, że około 20 minut. No tak naprawdę minęło 20-25 minut, tutaj ludzie cały czas byli. Pani skończyła swoją jeszcze drugą przemowę, ale to nie było tak, że tutaj ludzie się rozeszli w 5 minut, tylko każdy stał w zadumie, patrzył, mimo że już skończyła się przemowa, to każdy podchodził, jeszcze zapalał znicze symboliczne i tak naprawdę z 10-15 minut tutaj ludzie jeszcze po prostu stali w zadumie.
Myślę, że wielu z nas jest już zmęczonych tym, co dzieje się w naszym kraju. Chcą się jakoś zjednoczyć. Takie momenty dają mi możliwość tego, żebyśmy mogli postać chwilę razem i zastanowić się, jak możemy działać dalej. Jest to bardzo, naprawdę, naprawdę bardzo ciężki czas w naszym kraju, naprawdę. Więc tak, dało to możliwość do tego, żebyśmy mogli chwilę postać i nawet po prostu poprzytulać się i dać sobie dobrą energię, ale jest to bardzo poważny czas. Uważam, że jest to naprawdę bardzo poważny czas w naszym społeczeństwie. I takie momenty mówią o tym, tym bardziej, pokazują to tym bardziej, że tak jak pan wspomniał o tym, że zostaliśmy jeszcze dłużej, jeszcze tutaj ludzie stoją i rozmawiają, to jest tego dowód, że my mamy potrzebę tego, żeby być razem i żeby zastanawiać się dalej, co robić i jak przeciwstawiać się temu, co ma miejsce.
Pięknie pani dziękuję za rozmowę, za poświęcony czas. Pani Paulina Kunce ze Stowarzyszenia Lepszy Świat była państwa i moim gościem. Pięknie dziękuję.
Dziękuję uprzejmie.
Jesteśmy na żywo cały czas przed Urzędem Wojewódzkim tutaj w Poznaniu, gdzie miało miejsce o godzinie 18, miało miejsce wydarzenie, które miało na celu pokazać właśnie ludziom, zwrócić uwagę na to, co dzieje się na granicy polsko-białoruskiej, na śmierć ludzi, na to też, jakie tam panują warunki. No i właśnie państwa i moim gościem była pani Paulina Kunce, która opowiedziała nam o tym, co czuje, jako że była jedną z organizatorek właśnie tego właśnie wydarzenia. Sami państwo słyszeliście, jak to w jej ustach wyglądało, jak to wybrzmiało. Dziękuję państwu pięknie za uwagę. Szymon Kozłowski, proszę nie zmieniajcie państwo kanału, bądźcie razem z nami. Za chwilę ciąg dalszy Wieczoru WTK.